Miesiąc lipiec to nasze letnie, radosne bycie razem z Maryją przy Jezusie. Wciąż zadziwia nas jej duchowa postawa. Ileż tam jest zaufania do Boga, zgody na Jego plany, poddania się Jego prowadzeniu. To ciągle nas zadziwia. A dobrze to wiemy, że tak totalnie jak Maryja powierzyć się Bogu, Bożej woli, to nie jest coś łatwego. Tęsknimy za sercem wolnym, pełnym pokoju i spokoju, za harmonią naszego wnętrza, za swobodą życia. A tymczasem wystarczy zacząć od przyjęcia Jezusa do naszego życia. Maryja otwiera się na Niego, przyjmuje Go, daje Mu swoje ciało, ale zanim to uczyniła, już sercem Go przyjęła. I On przemienił ją swoją obecnością. Opromienił ją blaskiem nadziei, pokoju, dał jej wolność ducha, dał jej łaskę odnowy. Kiedy bierzemy do ręki swój ulubiony różaniec, pomyślmy, że wtedy bierzemy Maryję z Jezusem do naszych serc. Tak, w tej modlitwie dajesz miejsce Jezusowi w sobie, w swoim domu, w swoim małym Nazarecie. Świat potrzebuje naszej wierności w modlitwie, w modlitwie różańcowej. Tu dokonuje się na sposób duchowy przyjmowanie Jezusa do mego wnętrza, ale też uwielbianie Go, owocu łona Maryi. Jezus czeka na nas. On miłość. Czeka na to, by był przyjęty, ale też by był dawany innym. Maryja jest pierwszą misjonarką miłości, nosicielką miłości Boga. Powinniśmy czynić to, co ona zrobiła. Przyjmować Jezusa i dawać Go z całym pośpiechem. Zachęca nas święta Matka Teresa, misjonarka miłości z Kalkuty. Pomyślmy o tym, że właśnie takie jest nasze zadanie – przyjmować i dawać Pana. W modlitwie, w troskliwym spojrzeniu, w rękach służącym, potrzebującym. Maryjo, pomagaj nam stawać się misjonarzami, świadkami miłości.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.